Szanowny rodzicu, dziękujemy za tworzenie tradycji tej szkoły, za przebywanie z nami już 65 lat. Dziękujemy za rozwijanie rolnictwa w naszym regionie. Jeśli do tej pory masz wątpliwości i nie wiesz do końca, jak wspaniała jest nasza szkoła, to popatrz, co Ci przygotowaliśmy na dzisiaj.
Zdajemy sobie sprawę z tego, że część waszych rodzin i znajomych jeszcze nie zdecydowała się zapoznać z ofertą naszej szkoły. Nie wie, jak świetna jest nasza szkoła i jak bardzo staramy się stworzyć nowych liderów branży rolniczej w naszym regionie. Prosimy o współpracę w tworzeniu dalszej historii, tradycji i obrzędowości szkoły poprzez przekazywanie informacji w swoim najbliższym otoczeniu.
Nasza szkoła jest szkołą z pasją.
Nasza szkoła jest szkołą nowoczesną.
Nasza szkoła jest szkołą bezpieczną.
Nasza szkoła jest szkołą świetnie przygotowującą do wykonywania przyszłego zawodu.
Nasi uczniowie często zajmują czołowe miejsca w olimpiadach i konkursach zawodowych. Kształcimy w systemie dziennym i zaocznych w zawodach: technik mechanizacji rolnictwa, technik żywienia i usług gastronomicznych, technik agrobiznesu, technik rolnik oraz w zawodach mechanik operator pojazdów i maszyn rolniczych, kucharz. Nasi absolwenci pracują w urzędach gmin, w jednostkach doradztwa rolniczego, prowadzą własne przedsiębiorstwa rolne, prowadzą własne gospodarstwa agroturystyczne, zajmują się obsługą konsumenta w branży gastronomicznej.
Naszym uczniom gwarantujemy świetne warunki pobytu w internacie szkolnym. Zapewniamy całodobową opiekę i wyżywienie.
Rozwijamy pasję w kołach zainteresowań na zajęciach pozalekcyjnych.
Kształcimy świetnych fachowców.
Jeśli do tej pory nie są Państwo przekonani o zaletach naszej szkoły, to zachęcamy do odwiedzenia jej i przekonania się na własne oczy.